A teraz już za chwilę wystąpi specjalistka od relacji również, Anna-Maria Wiśniewska. Brawa dla niej i dla wszystkich pań.
Cześć. Cudownie. Dziękuję ci serdecznie. Cześć, witajcie. Na wstępie chciałabym się zapytać, czy są na sali osoby z Trójmiasta. Niech podniosą rękę i zamachają. Są, no fantastycznie, cieszę się. Ja jestem rodowitą gdańszczanką, więc miło mi, że jesteście tutaj, że jest reprezentacja. Nazywam się Anna-Maria Wiśniewska i witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zajmuję się budowaniem wizerunku w mediach społecznościowych. To oznacza, że pracuję z moimi klientami w taki sposób, żeby wydobyć z nich to, co jest najcenniejsze, żeby wsłuchać się w ich motywację, w ich cele, w ich wartości i dopiero na tej podstawie zbudować im taką strategię wizerunku w mediach społecznościowych, aby ona była z nimi spójna, autentyczna, ale przede wszystkim skuteczna. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, nie zobaczycie na tej prezentacji ani powalających statystyk, ani najnowszych feature'ów, ani nawet sposobów, pomysłów na ich wykorzystanie. Co więcej, o temat mediów społecznościowych się dzisiaj jedynie otrzemy. W takim razie, co dzisiaj zobaczycie? Chciałabym rzucić Wam nowe światło na zasób w Waszej firmie, który prawdopodobnie nie jest do końca wykorzystywany. Dzieje się tak z różnych powodów. Na przykład dlatego, że bardzo mocno gonimy za statystyką, za no właśnie nowymi feature'ami, za liczbami, za wynikiem, ale na ten zasób nie do końca zwracamy uwagę. Dzieje się też tak dlatego, że są różne wielkości firmy i różne wyzwania, które za nimi stoją. Są małe firmy, średnie, duże, korporacje. Mają różne wyzwania, wiem, bo pracuję z każdym z typów takich firm. Ale zanim przejdę do meritum, chciałabym opowiedzieć Wam trzy historie, które wprowadzą Was w temat. Pierwsza historia to historia dewelopera. Deweloper ten jest deweloperem polskim, który bardzo chce wyjść za granicę. Pracuje u niego tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy pracowników. No i zwrócił się on z takim pytaniem, czy w ogóle możliwe jest wsparcie jego działań, właśnie osiągnięcie tego celu poprzez działania marketingowe. A więc pierwszą rzeczą, którą należało zrobić, no to sprawdzić, jak wygląda jego obecność w mediach społecznościowych. A więc po przeprowadzeniu krótkiego audytu okazało się, że jest pewien brak, którego niezapełnienie mogłoby spowodować, że straciłby on szansę na intratne kontrakty. Co to był za brak? Otóż z dziesiątków tysięcy pracowników, których posiadał, Na LinkedIn przyznało się do pracy z nim oszałamiająca ilość 9 osób. Zostawmy na chwilkę tego case'a, przejdźmy do kolejnego. Firma polska, korporacja międzynarodowa, przepraszam, firma polska z oddziałami międzynarodowymi przeprowadziła badanie wśród swoich pracowników i oczywiście było tam wiele pytań, ale jedno z nich było bardzo ciekawe, dlatego że zapytali oni, jeżeli mielibyście porównać naszą firmę do jakiegoś zwierzęcia, to co to by było za zwierzę oraz dlaczego, wyjaśnijcie. No i ankieta była co prawda anonimowa, ale jak się okazało po odpowiedziach można było dość prosto poznać, jakie działy odpowiadały w jaki sposób. A więc kolejno, dział zarządu, tak znaczy zarząd i top management generalnie mówił, że to tygrys, że firma to tygrys, to lew, firma, która jest silna, mocna, nie ma przeciwników, rozwija się skokowo. Natomiast działy międzynarodowe odpowiadały, że firma to ośmiornica, dlatego że oplata swoimi mackami cały świat. Natomiast inne działy pokazywały dwie inne odpowiedzi, najczęściej padające. I jakie to były odpowiedzi? No cóż, firma to struś, wielki ptak, ale nie lot. Oraz żubr, znany, ale tylko w Polsce. Zostawmy też tego case'a i przejdźmy do kolejnego. Firma, z którą współpracuję już od dłuższego czasu, gdzie szkolę pracowników z budowania wizerunków w mediach społecznościowych, zastanawiała się właśnie, w jaki sposób sprawić, żeby ich pracownik był bliżej klienta właśnie w mediach społecznościowych. Ponieważ są już świadomi tego, że ta obecność jest istotna, a ich pracownicy mają bezpośredni wpływ na sprzedaż. No i na naszym ostatnim spotkaniu zastanawiali się, co zrobić, aby ich pracownik założył sobie konto na LinkedIn, żeby nie było trochę tak jak na tym memie, żeby po prostu nie zrobić tego z przymusu. I teraz, gdzie te trzy case'y się łączą? I tutaj chciałabym właśnie powiedzieć Wam o tym, z czym do Was przyszłam, czyli Employee Advocacy, czyli jak wykorzystać cenny zasób firmy w postaci pracowników, aby skuteczniej budować świadomość marki i sprzedawać dzięki mediom społecznościowym. Innymi słowy, Employee Advocacy jest to proces, w wyniku którego wasi pracownicy stają się ambasadorami waszej firmy. Ale może się to zadziać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy istnieje równowaga pomiędzy właśnie promowaniem waszej firmy, a tym, że pracownik sam pozycjonuje siebie dzięki wypowiadaniu się na tematy, w których czuje się ekspertem. Tematy z jego branży, w których on błyszczy. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy on sam będzie tego chciał, i będzie właśnie istniała ta naturalna promocja firmy, można mówić o udanym programie Employee Advocacy. I teraz właściwie, no, fajnie to brzmi, nie? Ale po co mi to? Otóż korzyści z tego programu są ogromne. Jest ich oczywiście bardzo dużo, natomiast wybrałam dla Was kilka, bo czasu mamy mało. Otóż silniejsze związanie pracownika z firmą, szybsze wyławianie liderów, którzy będą zdolni rozwijać markę operacyjnie, a w przyszłości staną się kandydatami do top managementu. Bardzo delikatny, naturalny social selling, który tak naprawdę nie wymaga zbyt wielu nakładów finansowych, niemalże żadnych, oraz wzrost rozpoznawalności marki, zaufania i finalnie tego, na czym nam najbardziej zależy, czyli sprzedaży. No dobrze, ale co zrobić, żeby tym naszym pracownikom chciało się w ogóle chcieć? Tak, żeby nie było trochę jak na slajdzie z Howardem Wolowitzem, mimo że bardzo go lubię osobiście. Otóż przygotowałam dla Was kilka kroków, które możecie wdrożyć w własnych firmach. Pierwszy krok: zatrudniaj właściwych ludzi. Brzmi może trochę banalnie, no bo kurczę, przecież my już mamy jakichś pracowników, tak? Może nie planujemy rekrutacji. Okej, to po kolei. Jeżeli jesteś firmą, która dopiero zatrudnia ludzi, albo firmą, gdzie są rotacje, zwracaj uwagę na to właśnie, kogo zatrudniasz, żeby poza osobą, która ma kompetencje, która ma tą wiedzę, wykazywała także postawę proaktywną, żeby chciała się tę wiedzą dzielić, żeby było widać w niej ten entuzjazm i żeby w przyszłości nie trzeba było jej przekonywać do tego właśnie, żeby przystąpiła do programu. Ale jeżeli jesteś firmą, gdzie nie ma tej rotacji, gdzie są stali pracownicy, wybierz spośród osób, które są w twojej firmie, takie osoby, którą tą wiedzą, tą postawą się właśnie, którzy przejawiają tą postawę, którzy mają to coś w sobie. I wtedy stwórz grupę uderzeniową, stwórz grupę testową, która wdroży ten program, zacznie działać według wskazówek tego programu i potem zarazi swoją postawą inne osoby. Dzięki temu wciągniesz kolejnych pracowników w tę grę. Dalej. Krok drugi. Przygotuj zasady programu. No bo nie wiem, czy wiecie, drodzy marketerzy, że my żyjemy w bańce, w Matrixie. Żyjemy w klątwie wiedzy. Dla nas social media są naturalnym środowiskiem, a to wcale nie jest takie naturalne dla osób, które nie żyją w mediach społecznościowych, nie pracują tam, nie bawią się, nie robią właściwie wszystkiego. Jak się tak nad tym zastanowić, może się to objawić naprawdę odkrywcze dla nas. Okazuje się, że osoby spoza naszego kręgu, jeżeli używają mediów społecznościowych, to najczęściej do zabawy i kiedy przychodzi do zestawienia tego z płaszczyzną zawodową, to stają się strasznie bezradne. Po prostu się gubią, robią głupie rzeczy. Dlatego trzeba przygotować dla nich zasady tego programu, aby czuli się bezpiecznie, aby chcieli w ogóle z nami współpracować na tej płaszczyźnie.
I przygotowałam dla Was takie grafiki, na których napisane jest bardzo krótko, jakie są zasady programu tych firm, które tutaj widzicie. Oczywiście to jest big idea, to jest kierunek, w którym pracownicy mają podążać, ale ja Was zachęcam, żebyście poszli dużo, dużo dalej oczywiście, żeby te zasady programu, które stworzycie, były zasadami obejmującymi odpowiedzialność, GIODO, dawniej, teraz PUODO, ochronę pracownika, ale także ochronę firmy, żeby tajemnice nie zostały jakieś ujawnione. Więc współpracujcie z działami HR-u, współpracujcie z działami prawnymi czy finansowymi. To wszystko Wam może pomóc. 3. Czym przekonasz pracowników? Nie wiem, czy czujecie, ale to jest game changer. Od tego zależy, czy wasi pracownicy będą w ogóle chcieli uczestniczyć w tym programie. To jest ich po co? Po co mam to w ogóle robić? No i teraz tak. Przygotowałam dla Was 4 etapy. To jest oczywiście szkielet, który sami możecie dostosować do własnych potrzeb. Pierwszy etap. Ogrzej się w świetle naszej marki. Na początku, drogi pracowniku, to my edyfikujemy Ciebie. To Ty możesz się pochwalić pracą u nas na Facebooku czy na LinkedInie. My będziemy Cię wspierać. Etap drugi. Zacznij rozwijać się dzięki własnemu zaangażowaniu. Zacznij tworzyć treści, zacznij sam się rozwijać, poszerzać swoją wiedzę, a my Cię docenimy. Staniesz się lepszym, bardziej wartościowym pracownikiem. Etap 3. Zostań doceniony, ponieważ widzimy, że się rozwijasz, że się wybijasz, proponujemy Ci konkretne bonifikaty. Rozwiniesz się dzięki nam jeszcze bardziej. I etap czwarty. Zyskaj najwięcej. Stań się influencerem, stań się edukatorem, stań się liderem. A być może zostaniesz ekspertem naszej firmy, do którego będziemy odzywać się w każdej sytuacji, kiedy będziemy potrzebować Twojej pomocy. I zostaniesz oczywiście za to wynagrodzony. Ale pamiętajcie proszę, moi drodzy, że wszystko musi być w równowadze. Więc jeżeli wy wymagacie od swoich pracowników pewnych działań, to musicie też coś dać od siebie. I Sarah Clayton z Weber Shandwick powiedziała, że po badaniu, które przeprowadzili, jedynie 19% spośród pracowników, które przepytali, uważają, że doświadczenie zawodowe, jakie mają po zatrudnieniu się w danej firmie, równa się temu, co pracodawca obiecywał wcześniej. Innymi słowy, to oznacza, że wielu pracowników czuje się oszukanych, bo to, jaką wizję roztaczał przed nim pracodawca, w ogóle się nie spełnia. A jeżeli taka sytuacja ma miejsce, to powiedzcie, jak pracownicy mają wam zaufać? No nie da się. A jeżeli wam nie zaufają, to wprowadzenie employee advocacy będzie absolutnie niewykonalne.
Punkt czwarty. Pamiętaj, że to proces ciągły. Jak myślicie, dlaczego diety nie działają? No bo myślimy, że tak, wejdziemy sobie na 2 tygodnie, no dobra, mamy tutaj dietę, damy radę, może miesiąc, okej, wytrzymam, wytrzymam. Po czym, wiecie, mijają 4 tygodnie, jest, udało się, no to teraz mogę, w końcu. Uff. No i potem efekt jojo, wiadomo, nie, żadna dieta to nie działa, w ogóle to ściema jest. No nie, tak to nie wygląda. Dieta to styl życia. Jeżeli raz zaczniemy pewną dietę, powinniśmy się jej trzymać. Natomiast z Employee Advocacy jest dokładnie tak samo. To styl życia firmy. Więc jeżeli raz zaczniemy, to powinniśmy trzymać się tego programu i dopiero wtedy on da nam efekty. Okej. Pytanie, dlaczego warto? Na początku mówiłam, że nie będzie statystyk. Żartowałam. Będą. Dzięki Employee Advocacy można zwiększyć świadomość marki 14-krotnie. Zaangażowanie pracowników w autentyczną komunikację w social media generuje 8 razy więcej zaangażowania niż posty publikowane z profilu firmy. Posty publikowane przez pracowników są 24 razy częściej udostępniane, a ich zasięg jest o 561% większy. Ale tyle liczby. Natomiast co ludzie? Zapytano o to samych zainteresowanych, czyli pracodawców. I zauważyli oni 3 rzeczy. Pierwsza, wzrost zaangażowania klientów. Druga, wzrost zaangażowania pracowników i zmniejszenie rotacji, która jest bardzo kosztowna. Oraz 3, zwiększoną sprzedaż i redukcję kosztów na reklamę. Moi drodzy, czas więc powrócić do 3 historii. Chciałabym zamknąć taką klamrą moją prezentację. Wszyscy ci trzej pracodawcy nie do końca zrozumieli potrzeby swoich pracowników. Może nie do końca ich zrozumieli samych. Nie wiedzieli, jaki jest ich po co. Ale chciałabym wam powiedzieć, że tak naprawdę nie ma rzeczy nie do nadrobienia. Wszystko możemy zrobić, jeżeli naprawdę tego chcemy. Employee Advocacy jest to proces, który jest długotrwały, ale bardzo warty podjęcia. Jest bardzo konsekwentny. Trzeba wdrażać go regularnie, ale wszystkie dane z rynku pokazują, że rzeczywiście jest warty podjęcia. Dlaczego? Ponieważ my jako konsumenci pragniemy prawdy. W dobie fake newsów, podpłaconych rekomendacji chcemy słyszeć prawdziwy głos prawdziwego człowieka. Dlatego bardzo Was zachęcam, żebyście dali swoim pracownikom impuls do działania. Kiedy szkolę z budowania wizerunku pracownika, to najczęstsze reakcje samych pracowników na to, co im przekazuję, są takie, że dopiero wtedy zauważają, jaki wielki potencjał drzemie w mediach społecznościowych i widzą, że oni sami pod skrzydłami swoich pracodawców mogą się bardzo rozwinąć. I ta wizja im naprawdę pasuje. I oni wtedy właśnie chcą działać razem ze swoim pracodawcą w mediach społecznościowych, bo oni widzą powód, bo oni wiedzą po co, bo wiedzą, że im się to po prostu opłaca. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Anna-Maria Wiśniewska.